To jest kotka Milenka. Bardzo przymilna, spokojna kocinka. Tylko ona bardzo lubi do człowieka, bardzo lubi do człowieka. Obrała sobie tutaj za miejsce siedzenia kuchnię, bo ona lubi towarzyszyć, jak się coś robi, jak się garki zmywa, jak się gotuje, to ona po prostu cały czas towarzyszy, przeskakuje nad rękami, lubi głaskanie. Ona chce być cały czas z człowiekiem. Tak, kotów innych nie lubi, stresuje się, no proszę bardzo. Idzie Gerda, to jest jej wróg. Gerda ją nie lubi, ją straszy, biedna Milesia się boi. Milcio patrzy cały czas, gdzie ta twoja, gdzie ta wstrętnica jest. No widzisz, no, biedna Milenia. No już cały czas patrzy, gdzie jest Gerda. Żabciulka. Aj, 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 aj. No i coś dzisiaj jesteś nie w humorze. No widzisz, Gerda patrzy na ciebie, jesteś nie w humorze.